dwudziestego ósmego stycznia swoje święto obchodzą Karol, Tomasz oraz Agnieszka i Augustyn. Z Karolem związane jest przysłowie na ten dzień. Otóż urodzaje Darola, gdy deszcz leje w Karola. Ważne zdarzenia w dzisiejszym dniu to Dzień Piszczałek i Fujarek. Piszczałki i fujarki należą do grupy instrumentów ludowych, które dawniej miały moc przyzywania wiosny. Można spróbować, może wiosna przyjdzie. W tysiąc siedemset dwudziestym dziewiątym roku wapniarze płacili na rzecz dworu wielichowskiego stawkę dwudziestu złotych od każdego pieca lub dołu wapna. Stawka ta obowiązywała do roku tysiąc siedemset trzydziestego piątego. Kiedy pracowali przy budowie wielichowskiej fary, otrzymywali jeden złoty za każdą ćwiertnię wapna. Wtedy płatnikiem był dwór. Dwór dostarczał im również marglu i drewna. Podczas budowy fary wapniarze zajmowali się również wypalaniem cegieł. W tysiąc siedemset pięćdziesiątym pierwszym roku podatek za dzierżawę wiatraku dworskiego wynosił trzynaście ćwiertni. Taka stawka obowiązywała do końca tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego trzeciego roku. dwudziestego ósmego stycznia tysiąc dziewięćset czternastego roku uczeń rzeźnicki Kaźmierczak, którego wraz z majstrem Krajewskim pociąg przejechał przy stacji Tłoki, zmarł obecnie wskutek odniesionych obrażeń. Uczeń Kaźmierczak był mieszkańcem Wielichowa. W tysiąc dziewięćset trzydziestym roku, dwudziestego ósmego stycznia, swoje zebranie miał cech piekarzy w Wielichowie. Doroczne walne zebranie w mieszkaniu prywatnym cechmistrza pana Ignacego Domagały zgromadziło jedenastu piekarzy z Wielichowa i okolic. Zebranie rozpoczął cechmistrz Domagała. Wybrano nowy zarząd, który tworzyli Ignacy Domagała, cechmistrz, Jan Krystek z Gradowic, sekretarz i Józef Nowak z Wielichowa, skarbnik. Po dokonaniu wyboru nowego zarządu przemówił pan Wojciech Czekaj z Gradowic. Podkreślał zasługi cechmistrza Domagały, który już od kilkunastu lat pełni urząd cechmistrza cechu piekarzy. W tysiąc dziewięćset trzydziestym trzecim roku gazeta Orędownik miała swoją agencję, gdzie przyjmowała reklamy i ogłoszenia w Wielichowie. Mieściła się ona w sklepie pana Kicińskiego. Zamówienia oraz przedpłatę na luty i dalsze miesiące prosimy uskuteczniać odtąd w wyżej wspomnianej agenturze.